Siemanko, nagrywam teraz i dostałem w dupę. Zaczynamy znowu. Kolejny raz, kolejny dzień. Jest to wupa. Dostałem w dupę znowu! Kolejny raz! Filmik pod tytułem Dostaję w dupę za każdym razem. I nie umiem zabić jednej osoby. Rany. Mam famas. Nie, nie się. O nie, dostałem mam. O nie, on nie chce, on nie, nie zabijaj mnie. O, jeden co rozmawia. Rozmawiaj. Rozmawiaj. Mów. Nie jesteś traitorem? Halo, mów na X. Rozmawiaj ze mną. Jak naciskasz X, to rozmawiasz. Masz ze mną rozmawiać. No. O, jest traitorem! Zabić go! Zabić! O, wygraliśmy. Widzisz? Miałem dobre intencje.
Nowiutkie już
Halo, halo, gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
przez szósty żarłoczny
Gdzie jesteś?
O, wreszcie będzie
Gdzie jesteś? O, siema.
Padaczki już nazbieram.
Jesteś innocentem?
Co wy robicie?
Przeczytaj traitor od tyłu.
Totalnie nie
Dobrze, zobaczymy. W takim razie znowu musi być naukowiec. Zabić go.
Nie zostawiaj nic. Nie będziecie strażakami. Jesteście mięczaki.
Zabij go.
O nie, o nie, nie mam amunicji! A! Brawo.
Bo ja teraz
Halo, rozmawiaj ze mną, gdzie jesteś? O, witaj. Witaj!
strażaki
Witaj. No halo, mów do mnie. Mów do mnie.
Na śniadanie
Talk from me. O, jesteś detektywem. Detektywem jesteś, ale fajnie. O, ej, sprawdź go, on mi się wydaje podejrzany, bo on ma taki dziwny pistolet. Albo tamtego, bo on się nie odzywa.
Dzień dobry.
Nareszcie jacyś co mówią. Dzień dobry, ale się zmniejszyłeś. O, ej, on strzela! Strzelał do niego. On jest zły! Zabijcie go! On do mnie strzela.
Mamo, mogłabyś dać mi masło orzechowe?
Ty jesteś.
No ja spadłem!
Ty uciekasz.
Spadłem do dziury.
Gdzie? Gdzie spadłeś?
No spadłem!
To żadna robota.
Gdzie spadłeś?
Ała, no. A gdzie ty jesteś?
Zastąpili nas wielką wanną z
My stoimy tutaj na tym.
O, no i już idę do was. Tylko nie zabijajcie mnie, proszę. No.
Okej.
Ała, no! Bezpodstawne zabicie!
Tym.
Bezpodstawne zabicie.
Detektywem.
A zabiłeś detektywa? Czy detektyw się sam...
Nie.
A no to pomyślałeś tak, skoro on jest detektywem, a ja jestem niewinny, to on musi być traitorem. Chodź, to cię zabije. Tak? O tak pomyślałem.
Jest od początku jest.
No.
To było tak, ja jestem niewinny.
O, jestem detektywem, proszę się odsunąć.
Fajnie.
Halo, halo, jestem detektywem.
<laughs>
Jestem detektywem.
Wreszcie jest okazja naprawić naszą reputację. Ja sprawię, że powiedzą wow.
Jestem detektywem, proszę się ode mnie odsunąć.
Ja wciągnę z tej choinka, ale nie jest. Spoko.
Zobaczmy. Kto może być traitorem? Aha, dobra, nieważne.
Proszę pani, dać ciekawości.
Na dół.
Na dół i śmierć.
Cię z tego kika, potem bana.
Dobrze. No dobra, no to teraz będziemy musieli znowu użyć mocy matematyki.
Do...
Siódemki dzieci.
Trudno wybrać sobie
Dobra, chodźmy wszyscy na wyspę, bo cały czas się zabijamy na tym statku.
Wyśmiewanie naszej rodziny.
W ogóle zwiedźmy wyspę. Wyspę trzeba zwiedzić. Co wy na to? Ała! Ej, czemu we mnie strzelasz?
Jestem detektyw.
Tak, ale ktoś mnie strzelił. Czemu mnie strzeliłeś? Panie detektywie, on mnie strzelił.
Kto cię strzelił?
Ten. K27005 strzelił mnie. No to czemu mam 66 punktów?
Czemu w niego strzeliłeś?
To czemu mam 66 życia?
Wyluzuj, mamo. Zrobimy taką zabawę
Strzelałeś w mojego.
O, dziękuję, dziękuję bardzo.
A.
No to musimy coś zrobić. To mój pierwszy dzień.
Co to? Co ty rzuciłeś?
Trzeba użyć. Jest nas. Bez jednego to jest nas.
Nie umiem grać.
On był.
<laughs> Nie umiem grać. Ej, Minecrafta dawajcie. Minecrafta dawajcie.
Była mapa do...
Minecraft albo co innego. O, dobra, ja też tu będę. Byłem, a jestem rekinem czy errorem? Halo. Rekinem jestem czy errorem? Bo mi pokazuje, że rekinem. No i fajnie. No to gramy. Dobra, 15 minut tak jak zawsze, albo trochę dzisiaj dłużej, bo wczorajszy filmik był do dupy.
Postawiłam rodzinną reputację przed
Jak zawsze.
Muszę wymyślić świetną zabawę na imprezę. I musi to być coś totalnie powalającego. Dzisiaj. O nie! O nie!
Gram też w Clash Royale.
Wywaliłem. Muszę znaleźć jakieś miejsce, gdzie będzie nam nie przeszkadzać.
Nagrywa się, no dobra.
Ja nie muszę przyjść. To właśnie mojego słodu. Patrzy.
Tu, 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 tu.
I znów kamienie tutaj. O, cześć Harry. Mama kazała mi sprawdzić, jak mogę wrzucić zabawę. Będzie prawie skarbie. To super fajnie. Nie, właśnie sobie szukam cichego miejsca, żeby pomyśleć. Ale tu jesteś smrodem. Nie jest aż tak cicho. Czasami wchodzę do szafy i udaję, że ubrania to moja duża rodzina. Płaszcz to jest mój starszy brat, żakiet to kuzynka. A poncho to mój młodszy braciszek.
Halo, halo, halo. O Jezu, nie.
Uwielbiam zabawy rodzinne. Twoja kolej, Poncho. Wiem, co zrobimy.
Halo?
Angielskiego i się dupę umyć. Michał wyłącza.
Dobra, już.
Aj.
No! Ale mi nie pozwala się
Agnieszka, uciek raczej, chodź zobacz jaką broń.
No co?
ubrać.
Patrz jaką broń znalazłem.
A gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Jesteś gdzieś na zewnątrz? Halo. Gdzie jesteś? Na górze?
Za tobą byłem.
Ale nie widzę cię.
No za tobą.
Za tobą. O, no pokaż tą broń.
Pa. Pa.
No pokaż. No pokaż.
Mam ci rzucić, tak?
Nie, nie rzucaj.
Pokażę ci na nim.
No ała.
Ała.
Nie rzucaj mnie. Strzelają wszyscy. Nie, nie, odejdź ode mnie, ty mały errorze.
Są dwa skoki. Są dwa skoki. Są dwa skoki jak coś.
Dwa skoki? No to fajne takie dwa skoki. Ej, a mam skina czy nie? Ej, mam skina czy nie? Ej, mam
Ale ty masz rekina białego.
No i fajnie, no i o to mi chodziło.
Masz białego rekina. A ja czym byłem?
Ty jesteś errorem małym. Takim wkurzającym, znaczy fajnym. Muszę sobie tekstury zgrać. O, teraz jesteś dużym errorem.
No to sobie wgraj skiny, czekaj, zmienię na razie w sumie.
No bo ja muszę sobie wgrać też skiny, bo ja nie mam, nie wiem czym ty jesteś. Ej, strzela do ciebie. Nie strzela się do niego. O, jesteś teraz Darthem Vaderem. Z latarnią na łbie. Ej, strzela do ciebie.
Tak.
Giń! O, wygraliśmy. O, teraz jesteś małym Darthem Vaderem, trudnym do zabicia.
A ja jestem Dave.
Jestem...
Czekaj.
O.
Patrz na mnie. Patrz cały czas.
No. O nie! Idź stąd! Idź stąd, ty zły człowieku!
<laughs>
<laughs> Okej, już. O nie. Idź stąd. Ty chcesz...
Ja jestem Darth Vader.
Nie używaj mocy tylko. Ej, jeśli jesteś traitorem, to sobie weź czerwony miecz. Świetny. O nie, on jest na stówę traitorem.
No wiem właśnie, będę chciał.
O, widzicie, miałem rację.
Dostał banie.
Czemu mnie zabiliście bez powodu?
<laughs> Jak się bijemy.
Bo Darth Vader ma przeczucia, on wyczuwa traitorów, wiecie? Wiesz?
Co to jest?
Czy będę miał miecz?
To jest trochę głupie, jak wygracie.
Myślisz... Tak sobie.
Czemu?
Bo zabiliśmy go bez powodu.
Nie zabija bezpodstawnie.
Incydentem.
Ale ty szłeś, no i się nagle tak cofnąłeś.
Ale jest trzech graczy.
No, trzech graczy. Dobra. Ała! Jest mordercą!
<laughs>
Dobra, nieważne. <laughs> Nieważne.
Ja chcę być Vaderem, to, w sumie tym, no. Nieważne.
Ja za chwilę, mamo.
Nie strzelaj. No i Inkudent znowu. Oła! Według obliczeń to ty jesteś.
Ała, no nie! Nie, nie! <laughs> Dobra, no na dzisiaj koniec, więc do widzenia.
Się pomyliłem.